Robiłem tu takie małe drzwi, godzinę czasu. Myślę, że jakieś około dziesięciu męskich dziwek. Na pełnej piździe, nie? No bo jak stanąłem chwilę i myślałem, jak co to zrobić, pełna pizda, nie? Bo jak tak to coś robisz, to tak nie słychać. No i stopery w uszach, bo tam pierdolę, tam nie interesuje mnie to. Ze cztery razy pociąg przejechał i męska dziwka na pełnej piździe, nie? Także kamery sprawne i jebane cweluchy w akcji, no bo kto by tutaj co widział, nie? Dron i stare cwele każą męskim dziwkom, nie? Żeby się wykazywały. Będą mieli możliwość, która się będzie nadawała, no to jej umożliwią znowu się sprzedanie, nie? Także stare cwele tutaj wybierają, która się nie pierdoli. Męska dziwka kontra dziadki, więc tak wyglądają święta od początku grudnia. Na pełnej piździe rury ucinają, po oknach świecą. Także tak to wygląda w rzeczywistości. Stare cwele i męskie dziwki. Tam boscel to tam jest chuj tam. Jednym słowem można powiedzieć kurewki. Gdzieś tak nerwowi, nerwowi są, jakby zamiast chuja w dupie mieli jakiegoś druta. No ja nie wiem, przecież ani to pracować nie musi, bo sprzeda się, obciągnie kurwa laskę, no ale my też w sumie nie mamy na tyle pieniędzy, żeby non stop do burdelu jeździć, nie? A czy do burdelu tam, no chuj, no nie wiem, gdzie kto, każdy tam jeździ, nie? <laughs> No to także oni też, to też im się uszczupli chyba, to dlatego. Bo to bym z, z, jak jest ruchane w dupę, to się z uśmiechem na twarzy, nie? Powie dzisiaj ze dwa razy sobie po prostu przyrobię i już ma dniówkę, nie? Po chuj robić, nie? Tam w tym klanie to tylko głupiec robi, mądry to się sprzedaje.